Jednym z powodów, dla których kupujemy profesjonalny aparat, jest możliwość pełnej kontroli nad wieloma aspektami fotografii. Niestety te opcje, zwłaszcza na początku, mogą przytłaczać, dlatego dzisiaj postanowiłem pokazać Wam kilka najważniejszych z nich, które pomogą Wam w pewniejszy sposób posługiwać się sprzętem, a ostatnia z omawianych opcji zdecydowanie ułatwi Wam korzystanie z aparatu, no i precyzyjniejszą kontrolę nad zdjęciami. Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj wejdziemy w kilka bardziej zaawansowanych opcji, o których warto wiedzieć, że istnieją i w wielu sytuacjach mogą być bardzo przydatne. Pokażę je na przykładzie Canona R pięć, ale nie martwcie się o to, bo obecnie wszyscy producenci będą oferować te ustawienia w podobnej formie, a najważniejsze jest po prostu wiedzieć, czego szukać i kiedy stosować, i o tym dzisiaj opowiem. W poprzednim odcinku skupiliśmy się na absolutnych podstawach. Omówiłem moją darmową ściągawkę fotograficzną, którą zresztą nadal możecie pobrać. Rozmawialiśmy o doborze ogniskowej do sytuacji, jak pracować z przysłoną, a także jak ustawiać czasy, żeby uzyskiwać ostre zdjęcia. Zakończyliśmy całość na I S O. I tutaj dzisiaj zaczniemy, albowiem jeśli pamiętacie, rekomendowałem skorzystanie z opcji Auto I S O, no bo w dzisiejszych cyfrowych aparatach jest to zwykłe wzmocnienie sygnału bez żadnych kreatywnych właściwości, a jego wartość wynika tylko i wyłącznie z pozostałych ustawień. Co więcej, dobranie prawidłowego I S O do ekspozycji minimalizuje szumy, o czym opowiadałem już w innym filmie. Żeby było łatwiej, w aparatach znajdziecie menu kontrolujące tą automatykę. Co ciekawe, w Canonie to w tym menu możemy też ustawić czasy naświetlania, logikę ich wybierania. Mowa o nastawach czułości I S O. Ale po kolei. Jest tutaj bowiem kilka pozycji do wyboru. Po pierwsze, jaki zakres I S O ma być dostępny do użytku w ogóle. I tutaj polecam zostawić domyślny, pełny zakres, żeby mieć dostępne wszystkie opcje na co dzień. Jedynie w przypadku, gdy chcemy uniknąć jakiegoś przypadkowego przełączenia się na niechciane I S O, możemy tutaj to zablokować, ale naprawdę ciężko jest mi sobie wyobrazić sytuację, gdzie to się przyda. Jak znacie, to napiszcie w komentarzach. Kolejną opcją, którą tutaj mamy, to osobny zakres działania Auto I S O. Jeśli nie chcecie, by jakieś wartości były wybierane przez automat, tutaj możecie to ograniczyć. Sam kiedyś wybierałem jedynie te I S O, które uważałem za wystarczające pod względem jakości, ale problem z tym jest taki, że czasem zbyt mocno wydłuża to czasy naświetlania i rujnuje zdjęcia. No i dzisiaj mam tutaj również pełny zakres z aparatu, ale wyrobiłem sobie też taki nawyk kontrolowania tego ustawienia na bieżąco i w razie czego otwieram przysłonę lub wydłużam czas, ale mimo wszystko wolę, żeby automat miał pełny zakres i w trudniejszych warunkach po prostu Otrzymam nieco bardziej zaszumione zdjęcie, ale za to nie będzie ono poruszone. Jeśli już mowa o czasach, to kolejne ustawienie tutaj daje nam kontrolę nad tym, jak bardzo automat może wydłużać naświetlenie. Możemy zadać ręcznie precyzyjną, najdłuższą wartość, albo pozostawić automat i jedynie wskazać, czy ma być szybciej lub wolniej, no kiedy jesteśmy niezadowoleni z wyników. Ta opcja jest przydatna, gdy pracujemy z zoomami, albo często przełączamy obiektywy i nie chcemy poprawiać tej wartości co zmianę ogniskowej. Ja wybrałem właśnie tą automatyczną wersję i chcę, by było szybciej niż domyślnie. W przypadku obiektywu pięćdziesiąt milimetrów ustawienie tutaj plus jeden wygląda mi na skrócenie czasu o połowę w stosunku do domyślnej wartości, ale to się różnie zachowuje w zależności od ogniskowej. Trochę szkoda, że Canon nie umieszcza tutaj opcji kontroli zakresu przysłon w podobny sposób, ale nie martwcie się, można to ograniczyć w takich specjalnych ustawieniach. Ale to już jest taka trochę bardziej wyższa wyższość, także zostawmy sobie to na inny film. Przejdźmy za to do bardzo przydatnej kolejnej opcji, nastaw bracketingu. To jest funkcja, która pozwoli nam robić kilka różnie naświetlonych zdjęć w serii. Ustawiamy sobie normalnie ekspozycję zgodnie ze światłomierzem czy histogramem, a aparat oprócz tego głównego zdjęcia zrobi nam kolejne dwa, jedno jaśniejsze i jedno ciemniejsze. O ile będą się różnić jasnością, właśnie tutaj w tym menu konfigurujemy. Jak to będzie wyglądało w praktyce, może się to różnić u różnych producentów. W Canonie, jeśli przełączymy się w tryb seryjnej migawki, to przy pojedynczym jej naciśnięciu aparat zrobi wszystkie trzy zdjęcia automatycznie właśnie w tej jednej serii. Tak samo zadziała, jeśli mamy włączony samowyzwalacz, wszystkie te trzy zdjęcia się pojawią. Jeżeli natomiast mamy pojedynczą migawkę wybraną jako tryb pracy, no to musimy każde z tych trzech zdjęć ręcznie wykonać. Za to automat nam automatycznie będzie ustawiał tą ekspozycję zgodnie z tym trybem, w jakim pracujemy. Do czego to się może przydać? Najczęściej ta funkcja jest używana do robienia tak zwanych H D R-ów, czyli fotografii, w których podczas edycji składa się właśnie tak zrobioną serię zdjęć w jedno, dzięki czemu mamy na przykład dobrze naświetlone ciemne partie obrazu, ale i poprawnie naświetlone jasne, na przykład niebo. Możemy w ten sposób uzyskać bardzo szczegółowe, niezaszumione fotografie w takich trudniejszych, mocno kontrastowych warunkach. Innym zastosowaniem jest po prostu tworzenie takich awaryjnych zdjęć zapasowych. Jakby się okazało, że to główne było źle ustawione, coś przegapiliśmy, no i jest za jasne i wtedy możemy się posiłkować ciemniejszym zdjęciem z serii tej takiej właśnie bracketowej i uratować się w takiej sytuacji. W tym menu sterujemy, jak duże odstępy jasności powinny być pomiędzy kolejnymi fotografiami. Ja najczęściej używam dwóch, trzech stopów, coraz częściej wydłużam to, no bo okazuje się, że przy tak dobrych matrycach obecnie ta różnica dwóch stopów praktycznie nic nie daje.
W bardziej zaawansowanych ustawieniach można z kolei wybrać, ile tych różnych ekspozycji chcemy zrobić i w jakiej kolejności one mają być robione, ale ponownie to jest już taka trochę bardziej zaawansowana wiedza. Idźmy więc dalej. Kolejną taką niewinną albo mocno techniczną opcją w menu jest tryb pracy migawki. Mechaniczna, elektroniczna bądź hybrydowa, czyli elektroniczna pierwsza kurtyna. Są już pojedyncze aparaty, które mają wyłącznie elektroniczną migawkę, ale obecnie bardzo dużo sprzętu ciągle jeszcze daje wybór. Co ciekawe, każda z tych opcji ma jakieś kompromisy, więc warto wiedzieć, kiedy je stosować. Oczywiście w każdej zrobicie dobre zdjęcia, ale jak chcecie wyciągnąć maks ze swojego sprzętu, no to warto to wiedzieć. Zazwyczaj najlepszą teoretyczną jakość obrazu uzyskamy, korzystając z migawki mechanicznej. Ta migawka to po prostu fizyczna szczelina, która bardzo szybko się porusza wzdłuż sensora. W trybie mechanicznym będziemy korzystali z największego zakresu dynamicznego matrycy, a przez to, że to bardzo szybko się dzieje, unikniemy efektu galaretki na zdjęciach. Mogą tutaj być też pewne korzyści przy fotografowaniu z lampą błyskową, ale też gdy fotografujemy przy ledowym oświetleniu, możemy uniknąć dziwnych artefaktów, migotania czy, czy bendingu na zdjęciach akurat. Jakie są wady? Przede wszystkim jest wolniejsza od elektronicznej, jeśli chodzi o zdjęcia seryjne. No i jest głośna. Do tego może się zużywać, a jej ruch może powodować drgania, które rozmyją zdjęcia w niektórych sytuacjach. Także jest tutaj parę rzeczy, na które warto uważać. Te drgania eliminuje tryb hybrydowy, gdzie elektroniczna jest pierwsza kurtyna, czyli matryca się otwiera elektronicznie, cała naraz zbiera światło, po czym migawka spada i zasłania sensor i ten już nie łapie więcej światła i sobie szczytuje wartości linia po linii, tak jak w trybie elektronicznym, ale już to nie powoduje tego efektu galaretki, czyli tego rolling shutter. Zaraz o nim opowiemy zresztą. Ten tryb jest generalnie najkorzystniejszy, jeśli chodzi o typowe fotografowanie. Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent sytuacji to jest najlepszy wybór, no dziewięćdziesiąt powiedzmy, no bo jedynie przy bardzo krótkich czasach naświetlania, gdzieś tam jedna dwutysięczna, ośmiotysięczna, może pojawić się zjawisko przyciętych krążków bokeh przy jasnych przysłonach. Większość osób tego nie zauważy. Można nawet powiedzieć, że to jest ciekawy efekt. Ale jeśli chcemy go wyeliminować, no to musimy właśnie przełączyć się w ten tryb pełnej mechanicznej migawki. Oczywiście nadal migawkę słychać i nadal ogranicza ona szybkość fotografowania w serii. No i wtedy właśnie, kiedy potrzebujemy tej szybkości, najczęściej sięgamy po tą migawkę elektroniczną. W przypadku mojego aparatu jest ona prawie dwa razy szybsza od mechanicznej. Maksymalnie mechaniczną zrobię dwanaście klatek na sekundę, co jest w sumie praktycznie szczytem tej technologii, a elektroniczna Tutaj to aż dwadzieścia. Nowsze modele elektroniczne są jeszcze szybsze, oferują nawet ponad sto klatek na sekundę. Ta szybkość wynika jednak często z pewnego zmniejszenia dokładności tego odczytu. Zamiast, nie wiem, czternaście to dwunastobitowy sygnał jest sczytywany. Stąd też zazwyczaj, korzystając z tego trybu, uzyskamy mniejszy zakres dynamiczny. Elektroniczna migawka wprowadza też efekt galaretki, czyli przekrzywienia obrazu podczas ruchu. Dzieje się tak dlatego, że aparat sczytuje linię matrycy jedna po drugiej i gdy sczytuje dolną, ostatnią linię, to szybko poruszające się obiekty mogą już być w innym miejscu niż były na początku tego całego procesu i mogą się wydawać dziwnie rozciągnięte na zdjęciu. W praktyce mówimy o dziwnie wygiętych skrzydłach ptaków, jajowatych piłkach czy przekrzywionych pniach lub ścianach, drzwiach na zdjęciach. Są też aparaty, w których ten problem już zupełnie nie istnieje, bo odczyt odbywa się równocześnie albo jest już na tyle szybki, że nie robi to różnicy i w takim przypadku producenci zrezygnowali z mechanicznej migawki i myślę, że z czasem będziemy to widzieli w coraz większej ilości modeli. Generalnie tryb elektroniczny zawsze opłaca się, gdy potrzebujemy szybkich zdjęć seryjnych, a wady nam nie przeszkadzają lub nie mają wpływu na to, co akurat fotografujemy. Oczywiście nie bez znaczenia jest też absolutna cisza, w jakiej pracuje ten aparat. Nie ma przecież ruchomych mechanicznych części, więc są to cechy, których warto pamiętać i dzięki temu możecie świadomie skorzystać z każdej z tych opcji. Na pewno ten tryb elektronicznej pierwszej kurtyny jest najbardziej taki powszechny, najbardziej uniwersalny, a po pozostałe warto sięgnąć wtedy, kiedy rzeczywiście tego potrzebujemy. Na koniec obiecana funkcja, która poprawi Wam wygodę i precyzję obsługi aparatu. Chodzi o ustawienie tego, co widać w wizjerze i na ekranie. Mimo że Canon jest znany z ergonomicznego konfigurowania swoich aparatów, swoją drogą wszyscy mówią, że to jest lepiej skonfigurowane niż u konkurencji, to moim <laughs> zdaniem domyślna konfiguracja ciągle jeszcze pozostawia nieco do życzenia. Canon ma problem jakby z wybraniem tego, co jest istotne i bardzo dużo rzeczy po prostu nam tam wrzuca. I myślę, że warto tutaj trochę spędzić czasu. Oczywiście tutaj też bardzo dużo zależy od osobistych preferencji. Ja natomiast podzielę się swoją konfiguracją, co tam po prostu ustawiłem. Przede wszystkim ograniczyłem do minimum ilość różnych ekranów. No i właśnie tutaj Canon daje dużo możliwości i potem się okazuje, że gdy robimy zdjęcie, zaczynamy wciskać ten przycisk, to musimy się przez te wszystkie ekrany przebić, co w praktyce nieco utrudnia i wydłuża cały proces. Ja zostawiłem u siebie tylko dwa ekrany. Jeden jest praktycznie czysty, żeby dobrze widzieć kadr i drugi ze wszystkimi narzędziami, czyli jak mi zasłania histogram, no to przełączam sobie ten histogram, wyłączam go i oglądam czyste zdjęcie. Gdy wszystko jest ok, Włączam go z powrotem i wygodnie, bez przeklikiwania się przez kilka stron, mogę sobie te widoki yy, obsługiwać. Absolutnie polecam też włączyć sobie poziomicę, bo to pomoże Wam po prostu wyrobić sobie taki nawyk robienia prostych zdjęć, a to z kolei oszczędzi Wam sporo czasu w Lightroomie i po prostu zdjęcia będą bardziej schludne. Po co marnować czas na coś, co można było po prostu zrobić dobrze od razu. W Canonie powiększyłem też sobie histogram. Wiem, że to jest chyba wyjątkowa opcja tutaj, nie wszyscy to mają i wszyscy tego zazdroszczą. <laughs> Nie, żartuję. Jeżeli macie, sprawdźcie, czy możecie sobie to powiększyć, bo wydaje mi się, że ten domyślny jest nieco za mały, żeby z niego wygodnie korzystać. I druga opcja, którą tam możecie zrobić, to przełączyć go sobie w tryb R G B, dzięki czemu możecie precyzyjnie ocenić każdy z kanałów, czy nie ma przepaleń, no bo gdy pojedynczy kanał jest przepalony, to nie zawsze widać to na tym takim głównym histogramie, gdzie są te wszystkie kanały połączone, a wystarczy na przykład zachód słońca, czy nawet jasna taka połać czystego nieba, żeby przepalić kanał czerwony czy, czy niebieski i tego nie zobaczymy na tym normalnym histogramie, a tutaj będziemy już widzieli. Tak więc to wszystko wygląda u mnie. Mniej ekranów, jeden duży czytelny histogram R G B i poziomica, drugi czysty ekran i to tyle. I w obydwu mam włączoną siatkę trzy na trzy do komponowania zdjęć. Teraz też takie ustawienie bonusowe, trochę powiązane z tym histogramem, no bo mamy też w aparatach możliwość wyboru profili kolorystycznych. Nie wiem, to się może różnie nazywać, styl obrazu, symulację. Każdy producent ma na to jakąś nazwę. Jeśli lubicie korzystać ze zdjęć prosto z aparatu, to polecam Wam poeksperymentować sobie z tymi profilami. Może się okazać, że jakiś z nich będzie Wam bardziej odpowiadał. Można też tutaj poprawiać pewne parametry, takie jak kontrast czy nasycenie. Ja głównie fotografuję na profilu krajobraz i w zależności od tego, jakie są warunki oświetleniowe, czasami po prostu zmniejszam ten kontrast, gdy jest dużo światła, zwiększam, gdy nie ma wystarczająco. Jest też taki customowy ekstra profil, który można pobrać ze stron Canona z jesiennymi kolorami, bardzo go lubię. To co istotne, te wbudowane w aparat profile można sobie wywołać w Lightroomie i one będą tam dostępne. No niestety stracimy te ustawienia kontrastu i nasycenia, ale to jest też coś, co później w Lightroomie ustawiamy tak czy siak, więc myślę, że nie ma problemu. Natomiast ogólnie można uzyskać ten sam klimat kolorystyczny na zdjęciach, jaki mieliśmy w aparacie. Ja generalnie fotografuję w rawach i nastawiam się, że będę te zdjęcia edytował, ale często jak jestem na jakichś rodzinnych wyjazdach, to wybieram i wywołuję zdjęcia bezpośrednio w aparacie. Też to jest jakaś zaawansowana opcja, o której można kiedyś opowiedzieć. I te takie naprawdę subtelne różnice między profilami często robią robotę. Inną ciekawą właściwością profili jest to, że mają one wpływ na to, jak wygląda histogram. Jeśli ustawimy tu wysoki kontrast, to na histogramie może wyglądać, że fotografia jest już przepalona, gdy tak naprawdę był jeszcze zapas i można było nawet dać jaśniejszą ekspozycję. Więc gdy fotografujecie z wykorzystaniem histogramu, zwłaszcza gdy wykorzystujecie tą metodę ekspozycji na prawo, to ustawcie sobie ten neutralny profil i nawet obniżcie kontrast, żeby mieć bardziej realny podgląd waszych rawów na histogramie. Także jak widzicie, temat fotografii, mimo że prosty, to jednak często jest pełny takich niuansów, z których korzystają doświadczeni fotografowie. Jeśli chcecie poprawić swoje umiejętności, to zapraszam Was do mojego kursu Podstaw Fotografii, gdzie staram się jak najpraktyczniej i mimo wszystko zwięźle opowiedzieć o tych wszystkich istotnych aspektach fotografowania, tak żeby po prostu sprawiało Wam to przyjemność, a technika, narzędzia pomagały w uzyskaniu jak najlepszych efektów. Linki do kursu znajdziecie na dole. Zapraszam Was serdecznie. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał, a jeśli chodzi o mnie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!